Awantura o podwórko. Chodzi o przestrzeń pomiędzy kamienicami znajdującymi się przy ulicy Strażackiej 2 i 4 w Mysłowicach.
Tutaj było odczarowane podwórko, wspierane cały czas przez miasto. Od lat to funkcjonowało. Są tutaj sąsiedzi, którzy przez 50 lat mieszkają i zawsze korzystali z podwórka. Nagle pani dyrektor Małgorzata Grelewicz z MZGK poinformowała nas kilka dni wcześniej, że mamy całkowicie opróżnić podwórko.
Bo to tymczasowo ma stać się zapleczem budowy dla firmy przeprowadzającej remont kamienicy znajdującej się naprzeciwko, czyli przy ulicy Strażackiej 3, gdzie, jak przekazała nam dyrektor Małgorzata Książek-Grelewicz, nie ma możliwości stworzenia odpowiedniego zaplecza dla budowlańców. Podwórko, o którym mowa, było już w przeszłości wyłączone z użytkowania, gdy prowadzony był remont kamienicy do niego przyległej.
I wówczas też ci mieszkańcy w żaden sposób nie protestowali, a podwórko było zajęte również na ten czas prowadzenia remontu. W związku z tym tak naprawdę jest to kwestia jakby stawiania swoich jakby prywatnych celów związanych z parkowaniem samochodu, z możliwością suszenia prania, no z interesami tutaj gminy i innych mieszkańców.
Czyli tych, których kamienice mają być również remontowane. Warto dodać, że mur znajdujący się z przodu podwórka również ma zostać zrewitalizowany.
Staramy się, żeby ścisłe centrum Mysłowic, czyli Stare Miasto, było coraz piękniejsze, więc Strażacka numer 2 już jest odrestaurowana. Ten budynek wygląda bardzo pięknie, to jest przy wjeździe do Urzędu Miasta od zaplecza. Teraz kolej na Strażacką 3 i 4.
Których remonty powinny potrwać około roku. Gdy się zakończą, podwórko wróci w ręce mieszkańców. Dzięki tej usłudze nie zapomnisz o zapłacie za podatek od nieruchomości i zostaniesz powiadomiony o tym, co dzieje się w mieście. Urzędnicy zachęcają do korzystania z systemu powiadamiania mieszkańca. System działa w bardzo prosty sposób. Na podany przez mysłowiczanina numer telefonu wysyłane są wiadomości w formie SMS-a. Włączenie takiej usługi jest dość szybkie i nie powinno sprawiać większych problemów.
Jeżeli się ma konto na platformie ePUAP, wybrać usługę związaną z systemem powiadamiania mieszkańca i podpisać ją profilem zaufanym, wypełnić wniosek, przesłać do urzędu. I oczywiście możemy to zrobić w formie tradycyjnej, papierowej.
W Biurze Obsługi Mieszkańców Urzędu Miasta w Mysłowicach przy ulicy Powstańców 1.
5 wypraw na trasie Niezwykłe miejsca z historią w tle. Sporym zainteresowaniem w Mysłowicach cieszyła się Rajza Trzech Kultur.
Wracamy tutaj do przeszłości, zwiedzamy miejsca związane z judaizmem, związane z chrześcijaństwem, ale oczywiście chrześcijaństwo tutaj podzielone na tą część rzymskokatolicką, a także ewangelicką. Odwiedzamy kościoły, trafiamy do miejsc, które na co dzień nie są dostępne albo które bardzo często mijamy, na przykład na cmentarz ewangelicki.
Uczestnicy wyprawy mogli zobaczyć miejsca po dawnej synagodze czy najstarszą świątynię miasta, Kościół Narodzenia Najświętszej Marii Panny. A na ich drodze pojawiła się również Katarzyna Salomonowa, właścicielka Mysłowic, czy Zygfryd Weiss.
Jestem kolejny raz, byłem w zeszłym roku. Rewelacyjni przewodnicy z ogromną wiedzą.
Naprawdę można się dowiedzieć wielu ciekawych rzeczy, jeśli się jest z Mysłowic, albo tak jak ja, jeśli się nie jest z Mysłowic.
No i także stary rynek, kamieniczki w Mysłowicach, wszystko jest bardzo interesujące. No i to, że nie było murów obronnych, a były mury takie ziemne.
Takie mikrowyprawy w ramach festiwalu Kierunek GZM to świetna okazja, by odkryć mniej znane zakątki Mysłowic, a przy okazji zachęcić do organizacji kolejnych ciekawych wydarzeń.
Szczególnie w okresie letnim dużo więcej takich rzeczy powinno być robione, bo można opracować bardzo dużo tras turystycznych.
Na zakończenie mysłowickiej rajzy w Centralnym Muzeum Pożarnictwa odbyły się koncerty z muzyką chrześcijańską i żydowską.
Wymyśliliśmy sobie, że chcemy, aby wszyscy Państwo, którzy przyjadą kolejkami, mogli potem odpocząć i kosztować, dosłownie kosztować piękną muzykę.
Tegoroczna edycja Kierunku GZM już za nami. Kolejna za rok.
Dziś żar dosłownie leje się z nieba i raczej szybko się to nie zmieni, bo przez Europę, w tym Polskę, przetacza się fala upałów. W takie dni warto o siebie zadbać.
Pić wodę przede wszystkim i szukać cienia.
Pić, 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 pić. Osłona przed słońcem, jakieś czapki, nie czapki, temu podobne rzeczy.
W domu siedzieć. W domu i pić dużo.
Do tego warto dodać elektrolity, które na pewno pomogą w nawodnieniu organizmu. Ponadto przyda się wypoczynek nad wodą, choć i tu należy zachować szczególną ostrożność, chronić głowę i przede wszystkim nie nadużywać alkoholu. O ile dziś termometry pokazują nawet 32 stopnie Celsjusza, tak synoptycy nie dają złudzeń, że będzie chłodniej.
W najbliższych dniach w dalszym ciągu będą się utrzymywały temperatury powyżej 30 stopni. Najwyższe temperatury będziemy mieli w czwartek. To mogą być wartości lokalnie sięgające 33, nawet 34 stopni. Następnie w nocy z czwartku na piątek przejdzie chłodny front atmosferyczny.
A temu mogą towarzyszyć nawet intensywne opady i burze. Upały wrócą natomiast w weekend. Każdy z nas ma wpływ na planetę i jej czystość, o czym mogli przekonać się mysłowiczanie w trakcie sobotniego ekopikniku.
Tutaj stanowisko, na którym omawiamy, jakie są, do czego możemy właściwie użytkować zielony wodór, bo tutaj tylko zielony wodór, czyli pozyskiwany z odnawialnych źródeł energii.
W trakcie pikniku o nazwie Zielone Mysłowice pulsują ekoenergią zorganizowanego w Parku Słupna łączono dobrą zabawę z przekazywaniem niezbędnej wiedzy.
Każda z takich inicjatyw jest ważna, natomiast ta dzisiejsza, myślę, że kolejny piknik ekologiczny, który ma za zadanie edukować młodzież, dorosłych, w jaki sposób należy podchodzić do segregacji śmieci, do całych spraw do wszystkich spraw związanych z ekologią.
Co trzeba robić na przykład przy segregacji odpadów, co trzeba robić, aby młodego człowieka już kształtować w taki sposób, aby nie niszczył przyrody, aby stwarzał lepsze warunki do życia swoim przyszłym pokoleniom.
Jak mówią specjaliści na co dzień zajmujący się w Mysłowicach ochroną środowiska, takie inicjatywy już dają pożądane efekty.
Zdecydowanie wyższa świadomość wśród mieszkańców, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju zachowania proekologiczne, Przykładowo segregacja śmieci. Naprawdę mamy to na podstawie danych i informacji, które pozyskujemy podczas sporządzania różnego rodzaju sprawozdań.
Czy zwykłych spacerów, w trakcie których widać, że mysłowiczanie lubią dbać o planetę.
Tutaj na bramce. Powrót również. Po raz drugi organizujemy już rodzinny bieg na orientację, który polega na szukaniu ukrytych punktów po lesie. Umieściliśmy 17 punktów, które uczestnicy mają za zadanie znaleźć. 25 par się zgłosiło, wzięło udział. Do tej pory jak najbardziej pozytywne opinie.
Poziom trudności raczej średni, wydaje mi się, ale wystarczający jak na taki bieg amatorski.
Dosyć ekstremalne, jak dla mnie. Po różnych moich przejściach jest wyzwanie było naprawdę bardzo duże.